Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o bardzo poważnym wypadku, do którego doszło ponad czterdzieści lat temu. Wypadek, który mógł się zapisać na kartach historii jako jedna z największych katastrof w dziejach polskiego transportu lądowego. Jednak końcowo, na szczęście, tak się nie stało. Mimo że nikt nie zginął, sam kierowca według wielu osób i tak został niesłusznie skazany, mimo że zgłaszał nieprawidłowości w stanie technicznym pojazdu. W tym filmie opowiem Wam o wypadku, który miał miejsce w Sopocie, a jego skutki mogłyby być opłakane, bo pojazdem, który wjechał w budynek, była załadowana cysterna. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy słyszeliście wcześniej o tej historii oraz czy chcielibyście więcej takich odcinków oraz na jakie konkretnie tematy. Zapraszam na materiał. A tę smutną historię rozpoczniemy od faktu, że właściciel posesji wraz z synami i bratankiem wyjechali na wakacje do Czechosłowacji, a w mieszkaniu została tylko żona. Spotkała się ona ze znajomymi i co ciekawe rozmawiali na temat katastrofy, która wydarzyła się dzień wcześniej w Hiszpanii. A dokładniej chodziło o cysternę z propylem, która odczepiła się od ciężarówki i wpadła na kemping w pobliżu drogi w Hiszpanii. Dajcie znać, czy chcielibyście oddzielny odcinek na temat tej katastrofy, w której to zginęło blisko dwieście osób, a drugie tyle pozostało rannych. A teraz przejdziemy do kierowcy, który tego feralnego dnia prowadził ciężarówkę, która wjechała w budynek. Był to czterdziestoletni pan Jan, który był kierowcą w zakładzie transportu samochodowego Centrali Produktów Naftowych. Na co dzień jeździł on ciągnikiem siodłowym węgierskiej marki Kespel. Tego też dnia o godzinie jedenastej pan Jan usiadł za kierownicą. Uruchomił silnik i wyruszył w trasę do stacji benzynowej w Skórczu. Miał on wtedy do przetransportowania piętnaście tysięcy litrów paliwa w czterech zbiornikach cysterny. Tego dnia wieczorem wrócił do bazy. Czekał go jeszcze jeden kurs do stacji benzynowej przy ulicy Śląskiej w Gdyni i wyjechał o godzinie dwudziestej trzeciej. Dwie minuty po północy, jadąc główną ulicą Sopotu, Jan zauważył, że samochód nie reaguje na manewr kierownicą i wyraźnie ściąga pojazd na prawo. Kierowca ten próbował coraz mocniej odbijać w lewo, ale niestety bez rezultatu. Wcisnął on hamulec do oporu, ale niestety było już za późno. dwudziestopięciotonowy zestaw ciągnika z cysterną pędził w kierunku budynku oznaczonego numerem osiemset jeden. Niemalże otarł się on o słup trakcji trolejbusowej i kolejno wbił się na trzy metry w budynek dawnej karczmy. Co ważne, w ostatniej chwili przed zderzeniem kierowcy udało się szarpnięciem otworzyć drzwi oraz wyskoczyć z kabiny pojazdu. Upadł on wtedy na jezdnię, gdzie rozciął sobie ucho, a po chwili usłyszał huk walących się cegieł. Uderzenie było tak mocne, że ulica wręcz zadrżała, a wszędzie było czuć zapach benzyny.
Pierwsze co zrobił, kiedy pan Jan wstał, to po prostu zaczął uciekać. Kierowca po tym jak wstał i się otrząsnął, wiedział, że od razu musi uciekać, bo miejmy na uwadze fakt, że ciężarówka była w pełni załadowana paliwem i groził jej wybuch. Kierowca krzyknął jeszcze do osób, które wyszły z budynku, aby te czym prędzej uciekały. Już po trzech minutach na miejsce przyjechała straż pożarna, a po czterech milicja. Z samej cysterny drobnymi strumyczkami wyciekała benzyna, a strażacy zalewali pianą cały pojazd. Po chwili pojawiło się również pogotowie, które zabrało kierowcę do szpitala. Po opatrzeniu powierzchownych ran oraz po rutynowych badaniach pan Jan mógł jechać już do domu. Służby zadecydowały, aby odciąć gaz i prąd w zniszczonym budynku oraz w trakcji trolejbusowej, a milicja zamknęła przejazd całą ulicą. Została również uruchomiona zastępcza komunikacja autobusowa. Niestety z samego zdarzenia jest bardzo mało zdjęć, ponieważ to nie były czasy, gdzie każdy miał telefon w kieszeni, a autorem był fotoreporter z trójmiejskiej prasy. Również na miejsce przyjechała cysterna z rafinerii oraz pojazd służący do przepompowywania paliw. Etylina z uszkodzonego pojazdu została czym prędzej przeładowana, a akcja zakończyła się o godzinie czwartej rano. Natomiast jeżeli tego nie udałoby się zrobić i doszłoby do wybuchu, pożar mógłby wybuchnąć naprawdę na niewyobrażalną skalę. Na miejsce wypadku przyjechały również dwa ciągniki jelcz do zadań specjalnych oraz dwa dźwigi. Cysterna wraz z ciągnikiem została wywieziona, a następnie rozpoczęto sprzątanie ulicy. Po przybyciu przedstawiciela Wydziału Budownictwa Komunalnego okazało się, że mieszkańcy tego miejsca powinni uciekać z budynku, ponieważ ten grozi zawaleniem. Właściciel mieszkania po tym, jak się dowiedział, co się wydarzyło, czym prędzej chciał wrócić do kraju. Już wczesnym rankiem znalazł się on na przejściu granicznym z Czechosłowacją. Co ciekawe, w zaledwie trzy dni postawiono zewnętrzne ściany. Niestety sami właściciele walczyli aż trzy lata o to, aby otrzymać pieniądze z ubezpieczenia. Biegli wyliczyli wielkość strat materialnych, a te wyniosły aż trzysta tysięcy ówczesnych złotych. Oraz do tego trzeba doliczyć aż sześćdziesiąt cztery tysiące złotych, bo na tyle wyceniono szkody cysterny. Oczywiście wszczęto śledztwo w sprawie tego wypadku, a skutkiem okazała się być awaria układu kierowniczego. Na miejscu stwierdzono brak nakrętki koronowej i zawleczki zabezpieczającej połączenie lewego drążka podłużnego z ramieniem mechanizmu sterowniczego. Nakrętka skorodowała i odpadła wraz z zawleczką, ale nie wiadomo było, kiedy to nastąpiło. Samego kierowcę obciążał fakt braku przeprowadzenia tak zwanej obsługi codziennej i sprawdzenia stanu połączeń układu kierowniczego. Był to obowiązek kierowcy, jednak w tych czasach nie każdy się z niego wywiązywał, a nawet jeżeli zauważył, że coś było nie tak, to po prostu tego faktu nigdzie nie zgłaszał.
Jednak co ciekawe, kierowca zgłosił zły stan techniczny opon, które utraciły bieżnikowanie. Zgłosił również fakt wygaśnięcia ważności certyfikatu cysterny na przewóz paliw ciekłych i zapalnych. Jednak jak się potem okazało, w tym zakładzie nikt nie odpowiadał za stan techniczny ciężarówek, a w zakładzie pracowało blisko stu kierowców oraz dwudziestu dwóch kierowników. Podczas procesu pan Jan bronił się sam. Prosił tylko sąd o to, aby ten nie odbierał mu prawa jazdy, argumentując to tym, że było to jego największe osiągnięcie życiowe oraz była to jego podstawa do uzyskiwania przyzwoitych zarobków oraz egzystencji. Końcowo pan Jan został skazany na dwa lata więzienia w zawieszeniu na trzy lata oraz nałożono na niego grzywnę w wysokości piętnastu tysięcy złotych. A poza nim, mimo że pan Jan zgłaszał wiele nieścisłości, nikt nie został skazany. Co ciekawe, strażacy przedstawili również hipotetyczny scenariusz, co mogłoby się stać, jeżeli doszłoby do wybuchu. Wtedy prawdopodobnie obszar w promieniu aż siedemdziesięciu metrów zostałby po prostu objęty ogniem, a końcowo mogłyby zginąć nawet setki osób. Co ciekawe, budynek ten stoi do dziś i nadal mieszkają w nim ci sami mieszkańcy. Sprawa, mimo że nie została do końca wyjaśniona, bo to kierowca został skazany, mimo że zgłaszał nieprawidłowości w stanie technicznym pojazdu, to końcowo poniekąd zakończyła się pozytywnie, ponieważ nie doszło do wybuchu, a ten z kolei mógłby pozbawić życia naprawdę setek osób. Niestety sam kierowca również nie doczekał się zbyt sprawiedliwego wyroku, bo tak naprawdę powinna za to odpowiedzieć osoba w firmie, która dbała o stan techniczny ciężarówek. Problem był fakt, że takiej osoby w sumie nie było, lub też nie została ona celowo wskazana, a końcowo wina została zrzucona na kierowcę i to on musiał odbyć karę. Analizując artykuły z tamtych lat opisujących to zdarzenie, można odczuć wrażenie, że było to swojego rodzaju oszukanie przeznaczenia, bo w tych latach często pojazdy były również przeładowywane i tak naprawdę pojazd taki był wręcz jeżdżącą bombą, a w przypadku uderzenia, niestety nie wiadomo z jaką konkretnie prędkością, bardziej prawdopodobne było to, że dojdzie do wybuchu, niż to, że do niego nie dojdzie. Można wprost tutaj mówić o oszukaniu przeznaczenia i cieszyć się, że to zakończyło się właśnie w ten sposób. Dajcie znać proszę w komentarzu, czy chcecie więcej tego typu historii, a ja już dziękuję za waszą uwagę i kliknij w kolejny polecany Ci materiał na ekranie. Dzięki, cześć!